W trakcie, w trakcie naszej rozmowy z Hubertem zwróciliśmy uwagę, właściwie Hubert zwrócił uwagę na temat związany ze szkoleniem młodzieży. W takim ogólnym pojęciu, nie, nie, nie tylko może stricte związanym z futsalem, ale, ale z, z, ogólnie z rozwojem, jeżeli chodzi o rozwój czy to kultury fizycznej, czy, czy innych aspektów, które, które powodują, że te nasze dzieci zdrowo nie tylko fizycznie, ale i psychicznie się rozwijają, bo ja jako rodzic często mam ten problem, że, że widzę, że tej elektroniki wśród, w trakcie, w trakcie takiego zwykłego dnia u, u moich dzieci jest troszeczkę za dużo. Ja wiem, że dużo rodziców może sobie z tym radzić w taki czy inny sposób i szacun dla nich za to. Natomiast czasem jest tak, że, że, że przy, przy jeszcze zwłaszcza gdzieś tam małym dziecku potrzebujemy takiego taniego sprzedania czy, czy kupienia, bardziej kupienia czasu sobie, żeby, żeby to dziecko starsze się czymś zajęło. I, i to y, uważam, że, że, że no bije się czasem w piersi, że to jest zmora, y, jeżeli chodzi o dzisiejszy czas, ta, ta, ten, ten nadmiar tej elektroniki, y, ten telefon, ten tablet i tak dalej. I ja uważam, że, że właśnie taka działalność sportowa, czy, czy to jest piłka nożna, czy to jest futsal, czy to jest pływanie, czy to, czy to są zajęcia, skupię się tutaj na zajęciach gdzieś tam fizycznych, bo, bo te zajęcia dają takie odprężenie dla, dla, dla tego umysłu, dla tych, dla tych oczu, które często gęsto są zbyt zaangażowane na tych aspektach związanych właśnie z tą, powtórzę się, elektroniką szeroko pojętą. I to, że, że, że dzieci mają możliwość pójścia na, na trening futsalu, na pojechanie na jakiś turniej z tym związany, czy, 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 czy nie wiem, no, pójście na, na zajęcia karate, czy, czy na basen. Ja uważam, że to jest mega, mega ważne i każdy, wydaje mi się, rodzic, któremu, któremu zależy na tym, żeby, żeby to dziecko, czy te dzieci nasze rozwijały się w zdrowiu psychicznym, powinien moim zdaniem pozwolić na, czy znaleźć, pomóż znaleźć odpowiednie, odpowiedni kanał ujścia czy, czy, czy zastąpienia wysiłku umysłowego, bo, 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 bo to nie tylko mówię o, o tym, że, że to musi być coś złego, tak, ta elektronika, bo elektronika może służyć też w dobrych, często, często tak jest, w dobrych celach. Ale ten wysiłek fizyczny wtedy daje takie odprężenie dla umysłu, dla, dla naszego ciała, dla naszej pozycji często siedzącej, gdzie, gdzie naprawdę może to być przyczynkiem gdzieś tam do różnych, różnych wad, nie tylko związanych z postawą, ale, ale już jakichś tam szerszych. Więc uważam, że to szkolenie młodzieży jest mega ważne. Fajnie, że, że mamy możliwość, tak jak mówię, nasi, nasi akurat w przypadku naszego klubu, nasi darczyńcy czy sponsorzy dali nam taką możliwość, że, że mamy na to środki, że, że to szkolenie możemy prowadzić, możemy te dzieci wysyłać na turnieje, możemy je zagospodarować sportowo. Natomiast tu jest duża rola rodziców, żeby czy to, czy to, czy to będzie futsal, czy to będzie siatkówka, tak jak mówię, pływanie, tenis czy, czy karate. Warto o tym pamiętać, i że, że to nie jest tylko sport dla, dla, dla tego, żeby, nie wiem, osiągnąć jakieś nie wiadomo jakie wyniki, tak? Bo często jest tak, że, że rodzice wyobrażają sobie, że, że nasze dziecko będzie, nie wiem, nowym Lewandowskim, czy nową Igą Świątek, e, czy nie wiem, Phelpsem nowym, tak? Często no, <laughs> takie jednostki się rodzą raz na, nie wiem, ileś tam milionów. E, wiadomo, że e, ciężka praca prowadzi do sukcesów i to jest jasne. Natomiast y, y, ważne jest to, żeby rodzice się na to może jakoś tak specjalnie nie, nie nastawiali, nie wywierali, nie wywierali jakiejś specjalnej presji, y, tylko żeby po prostu to dziecko czerpało z tego przyjemność i e, poza tym, że będzie czerpać z tego przyjemność, to będzie to też y, y, dla jego, dla jego zdrowia, a i też dla zdrowia pośrednio rodziców, tak? Bo ci rodzice, mając odprężone dziecko, mając y, często zmęczone to dziecko po treningu, które e, e, zmęczone e, Nie wiem, to, to może głupio zabrzmi, tak? Ale przyjdzie o dwudziestej z treningu i nie wiem, wykąpie się, zje i pójdzie, pójdzie fajnie spać, a nie będzie myślało o jakichś innych zajęciach, które będą go gdzieś tam rozpraszały, doprowadzą do tego, że, że, że pójdzie spać zamiast o dwudziestej pierwszej, to pójdzie spać o dwudziestej trzeciej, tak? I później wstaje do szkoły zmęczony. Ja wiem, może skaczę gdzieś tam z tematu jakiegoś tam od rodzica po, po, po szkolenie, natomiast y, y, pan redaktor poprosił mnie, żebym, żebym y, powiedział parę słów o tym, bo, bo uznał, że, że, że to może być jakieś tam ciekawe zagadnienie. Faktycznie, faktycznie takie jest, jest to zagadnienie ważne, żeby, żeby te dzieci miały jakąś po prostu odskocznię. Nie wiem, czy, czy, czy podołałem, jeżeli chodzi o ten temat. Też do końca może nie czuję się jakimś ekspertem w tym, w tej dziedzinie, natomiast no, mam jakieś tam swoje doświadczenia i jako, jako działacz sportowy, jako były piłkarz, zawodnik, sędzia. Więc tyle, tyle ile, na tyle, na ile pozwoliły mi moje doświadczenia, czy moje jakieś umiejętności, jeżeli chodzi o, o dostrzeganie pewnych rzeczy, to, to tyle mogę powiedzieć. Także zamykam chyba ten temat na tych moich, nie wiem, czy, czy, czy do końca słusznych i celnych radach. Natomiast uważam, że każdą radę warto przemyśleć i, i, i polecam wam to. Tak, i, i oprócz tych moich rad, nie wiem, czy celnych, czy nie, to bardzo serdecznie również zapraszam wszystkich widzów kanału Nowa Nidzica do zajrzenia do nas na halę sportową. jedenastego marca gramy Młodzieżową Ligę Futsalu, jedenastego marca w sobotę, cały dzień właściwie. Będzie można zobaczyć, jak, jak właśnie te młode, młodzi adepci naszej dyscypliny sportu radzą sobie w rywalizacji z zawodnikami z Buska, z Jędrzejowa, z, z Nowin czy, czy z, z Piasków koło Jędrzejowa. E, mega fajny projekt dla takich dzieciaków, e, nawiązując do tego, że można im zapewnić e, fajnie spędzony czas na sportowo. E, również zapraszam na nasze mecze, jeżeli chodzi o seniorów, K K F Caffaro Global System Kazimierza Wielka jest gospodarzem tutaj w Kazimierzu Wielkiej, jeżeli chodzi o swoje mecze futsalowe. Serdecznie zapraszam do, do hali K O S.
do kibicowania, zapoznania się z tą dyscypliną sportu. Myślę, że jak Państwo przyjdą choć jeden raz na nasz mecz, to, to już będą przychodzić stale. Także do zobaczenia na, na meczu futsalowym.